Siema mordeczki, dzisiaj pogadamy sobie o nowości od Kotori, a dokładnie mówiąc o Dead Dead Demon Destruction, czyli nowej mandze wydanej w Polsce od Inio Asano przez Kotori. Jest to wydanie, tak jak widzicie, dwa w jednym, czyli dwa tomiki, a nie pojedynczo. Tomów zwykłych jest 12, więc my będziemy mieli 6 tomów takich grubszych. Pierwszy tomik to bardziej takie przedstawienie pierwszego tomu, o co chodzi w tym tytule, ale na pewno nie cała recenzja, bo jeszcze jej nie skończyłem. No ale tak, jeżeli chodziłoby o Destruction, to wygląda to mniej więcej w taki sposób, że jest sobie świat, jest sobie Tokio i jakby jest inwazja kosmitów. No i domyślacie się, że jakby jest dziwnie, jest szalenie, ludzie się boją i w ogóle to koniec. Ale nie do końca, bo tak naprawdę naszą historię śledzimy od tego, jak jest 3 lata po inwazji obcych. Mamy sobie to Tokio, które zostało zaatakowane przez obcych, minęło te 3 lata, ludzie się uspokoili i mniej więcej właśnie o to chodzi. Śledzimy sobie historię postaci, które żyją na co dzień z faktem, że jakby wielgachny statek obcych wisi nad miastem, więc żyją, jakby żyją już całkowicie normalnie, chodzą do szkoły, pracują, dlatego muszą normalnie żyć i jakby naszą główną bohaterką jest Kadode, którą mamy tutaj na okładce, i jej przyjaciółka Ouran. Są to takie postacie, no, jeżeli czytało się coś od Asano, to czuć, że to jest jakby jego typ tworzenia postaci i też rysunków, bo nie licząc tego, że ogólnie cała manga jest śliczna, no jak to Asano, jeżeli chodzi o jego rysunki, tak są też te rzeczy, które można mniej lubić od Asano, czyli dziwne twarze, bo jak w przypadku Kadode to może nie jest aż takie widoczne, ale Ouran potrafi robić czasami tak dziwne miny, nie wiem jak to do końca nazwać, po prostu to wygląda tak troszeczkę, może nie niesmacznie, ale pewno dziwnie. Więc to może kogoś odrzucić od rysunku czy od ogólnej twórczości Asano, bo jemu to się często zdarza. Co prawda w Punpunie raczej to chodziło o Punpuna i jego rodzinę, tutaj to mamy po prostu jedną z postaci, która jest rysowana dziwnie, chociaż ogólnie muszę przyznać, że jeżeli chodziłoby o twarze w przypadku Asano, on zawsze stara się tworzyć je takie inne, bo jak sama, może nie okładka, jak same rysunki są bardzo ładne, takie bardzo szczegółowe, tak te postacie są często takie pyzate, takie czasami niepasujące, takie groteskowe do całej reszty. Dlatego też rysunki mogą na pewno kogoś z jednej strony bardzo zniesmaczyć, a mogą też kogoś bardzo zadowolić, bo no bądźmy szczerzy, że rysunki Asano są naprawdę świetne. Ja je osobiście uwielbiam, ale nie zmienia to faktu, że Asano też ciekawie pisze, jeżeli chodziłoby o jego scenariusz. Nie skończyłem Punpuna, chociaż wiem, że dzieją się tam bardzo mocne i depresyjne rzeczy. Tutaj póki co raczej mamy takie slice of life, bardziej zastanawianie się nad tym, co się dzieje, jak żyć pod presją, bo jednak wszystkie postacie mają z tyłu głowy, przynajmniej tak to wygląda, że to wszystko może się nagle skończyć, że może teraz przez cały czas udaje się bronić Ziemi przed obcymi, ale może w pewnym momencie obcy coś wymyślą albo coś się wydarzy. W pewnym momencie są nawet poruszane takie jakby dziwne motywy, bo w pewnej chwili dostajemy informację, że więcej zostało zabitych, czy tam straciło życie kosmitów, aniżeli ludzi i jakby zaczynamy troszeczkę tak bardziej patrzeć na to pod innym kątem. Ogólnie postacie też trochę zwracają na to uwagę, że jakby musimy pamiętać o tym, że to też są jakby żyjące istoty, jakby też na to pod tym względem jest brane pod uwagę. Jestem przekonany o tym, że to będzie poruszone bardziej w późniejszych tomikach, bo mamy zalążki w drugim tomie takiej bardziej myśli o tym wszystkim. Na póki co ja jestem mega zaciekawiony tym tytułem i jestem pewny, że będę śledził go dalej. Na pewno o Dededededededestruction nie zapomnę zbyt szybko z tego powodu, że te postacie, to wszystko jak tu jest pokazane, jest bardzo dobrze napisane. Chodzi mi, że te postacie są takie zwyczajne, to nie są napisane, jak często zdarza się czy w książkach, czy w komiksach, pisać takie bardzo sztywne postacie, czyli chodzi mi o to, że nie czuć, żeby miały jakąś taką, może nie tyle głębię, co duszę, tak? Że to wydaje się, że po prostu to jest po prostu zwykła postać napisana na kartce i jakby czujemy, że to jest bezduszna postać, a te postacie tutaj przez to, że są tak dziwne w swoim zachowaniu, to bardziej wydają nam się ludzkie z tego tytułu, więc jeszcze bardziej ciekawie się to śledzi, w jaką stronę w ogóle to pójdzie, gdzie to się potoczy i czy faktycznie będzie to raczej coś w rodzaju takiego slice of life, jak póki co to wygląda, czy coś jak w Punpunie, czyli dużo depresji, smutku i innych takich rzeczy, więc póki co będę śledził, na pewno w przyszłości pojawią się jakby jakieś konkretne informacje na temat późniejszych tomów, bo przypuszczam, że z racji, że to są takie, wiecie, tomiszcza, to będę pojedynczo chyba o nich mówił w późniejszych filmikach, jeżeli oczywiście te kolejne tomy się u mnie pojawią, dlatego czekajcie. <laughs> A na chwilę obecną ja na razie bardzo polecam, te dwa pierwsze tomy były super. Jakby zdziwiłem się nawet, że tak dobrze mi weszły, biorąc pod uwagę, że z Asano mam nie zawsze po drodze, a tym razem było naprawdę fajnie. Tak więc zapraszam Was do śledzenia dalej. Elo!